Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie pogramy w Jailbreaka. Tak, dzisiaj sobie w Jailbreaka pogramy i pokażę wam śmieszny glitch, który jest w muzeum. Także zaczynamy. Tam policja gdzieś jest, bo słyszę. Wy też pewnie słyszycie. I jeszcze dzisiaj może się pojawi odcinek o update'cie, który pojawił się ten weekend, który był. Spełnimy moje Bugatti i jedziemy. Tam ona szła po ulicy, to i tam ta dziewczyna szła po ulicy, to jest nielegalne. Za to powinna mandat dostać. Za chodzenie po ulicy, bo aut nie ma. Czyli teraz jedziemy do muzeum. Tam też chyba ktoś miał Bugatti. Chciałem polecieć, ale jak na coś musiało mi nitra zabraknąć. Bo używałem go wcześniej. Czy serio? Taka postać w Robloxie, która se idzie przez ulicę, może takie Bugatti wywrócić? No, nie mam pytań. Po prostu nie mam pytań. Już widać, że tam jest na muzeum zebranie i to dość ostre. Ja też musiałem przyjechać. I to chyba jakiś UFO leci. Chyba jakiś UFO leci. I musimy czekać 117 sekund, także ja robię cięcie i widzimy się za chwilę. Okej, jeszcze pojechałem po uzbrojenie. I teraz jest jedno pytanie. O, akurat przyszedłem w idealnym momencie. I teraz pokażę wam tego glitcha. Kucamy i bierzemy jakikolwiek item. I patrzcie. Widzicie? Tylko trzeba być bardzo zwinnym, żeby cokolwiek tu zrobić.
I najlepiej jak używasz tego glitcha, to najlepiej kucać. No bo kamery was w bardzo łatwy sposób mogą pokonać. Naprawdę łatwy. On gdzieś... Ten gościu to tu zagadki rozwiązał, gdzieś se poszedł. Nie wnikam. Teraz musicie drugie. Teraz musicie drugą dźwignię nacisnąć, ale nie nacisnęli, bo pewnie rozwiązują tam wszystko. Przyszedł też jakiś glitch. No bo ma 50 level. Ok, idziemy. Okej. I jeszcze... Co to miało być? I jeszcze wam pokażę easter eggi. Że tu jest teraz, że w niektórych autach, jak chociażby Klasyk, Ferrari i Monster Truck, są różne rejestracje. To jest na przykład, widzicie, I'm old, czyli jestem stary. No fajna rejestracja, pozazdrościłbym. No i ja chyba jestem jakimś duchem, jak mi tylko ręce widać. Tam ktoś ufolcem leciał. Ja na początku myślałem, że to haker, ale tak się... Ale... Zapomniałem. Cięcie. Okej, wyjechaliśmy z tej rzeki, która powstała pewnie która powstała w XVII wieku. I zaraz wam pokażę jeszcze inną rejestrację na Ferrari. Tu akurat jest Ferrari, ale on wziął. I teraz już, żeby się nie bawić, to już teraz normalnie staniemy. Weźmiemy autobosa, który kosztowało 300 robuxów, czyli dość drogo. Bo ma na górze minigana. La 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 la.
Nie! Nie! Wiedziałem! Wiedziałem, że to będzie zło. Bo ludzie w tej grze nie patrzą, gdzie jadą. Po prostu nie patrzą. I policjant pojechał. I ja robię cięcie, zanim dojdziemy do Ferrari. Okej, jak myślicie, że mnie słychać inaczej, to mam po prostu nowy mikrofon. I teraz jest tu Ferrari, które sobie weźmiemy. Skustomizujemy je. Okej. I jedziemy. I to jest rejestracja Vroom. Fajna rejestracja. I teraz jedziemy po Monster Trucka i wam pokażę, że tam też jest inna rejestracja. Oni tak przyparkowali tymi autami, że to jest zło. I fajny efekt. I dodali fajny efekt tych lamp z tyłu. Także zanim dojedziemy do Monster Trucka, cięcie. Okej, już jesteśmy. I patrzcie, na Monster Trucku jest rejestracja i Kruszum. Nie wiem, o co chodzi, ale wiem, że jest taka rejestracja. Także ja się z wami żegnam, pa pa, cześć!